Jest 30 stopni, ale mimo wszystko pamiętajcie, spodnie z ochraniaczami. Będzie gorąco, to nic. Kurtka. Jeśli chodzi o kurtki, to mamy tutaj duży wybór. Można sobie założyć kurtkę, która jest bardziej przewiewna, a wygląda na gorącą, jest całkiem dobra. Byle w taki upalny dzień nie kupować sobie czarnej kurtki, bo czarne kurtki dzisiaj dają popalić. Kamizelka, żeby każdy wiedział, kto jest instruktorem, kto jest kursantem. Do kasku wpinamy interkom, żeby mieć połączenie z kursantem. No i teraz śmiało, po gazie, dwójeczka. Tutaj pamiętaj, żeby nie przejeżdżać przez podwójną ciągłą linię. Traktuj to jako zabawę bardziej, przed ruszeniem. Na pewno się upewni, czy jest bezpiecznie. Za pierwszym razem może to nie wyjść, ale zobaczymy. Tak czułem. Ale to jest na razie początek. Pierwszy raz dzisiaj jeździmy na MT. Tutaj jeśli chodzi o błędy i zagrożenia, to na przykład zatrzymanie się jest tylko błędem. Wtedy możemy zrobić drugą próbę. Ale wjechanie w pachołek już jest wtedy zagrożenie, nic się nie da zrobić. Jedyne co wtedy można zrobić, to umówić się na poprawkę. Widzimy, zadanie nie jest takie straszne. Wystarczy tylko patrzeć, gdzie się jedzie. Jak będziecie patrzeć w pachołek, wjedziecie w niego na pewno. Mamy to. Na egzaminie mamy dwa przejazdy. Pierwszym się musicie zatrzymać, upewnić, a ten drugi robimy jako kontynuacja.
Trzeba będzie poćwiczyć to jeszcze, ale jak to się mówią, udało się. Teraz zadanie polega na tym, że musisz zrobić 5 ósemek. Nie możesz się podpierać, wyjeżdżać poza linię, potrącać pachołków. No i oczywiście nie wolno też się przewracać. Ja ci pokażę, jak to zrobić. Tylko ty na początku pamiętaj, że nie masz dzisiaj egzaminu. To na razie trenujemy. Możesz go wyłączyć. Przed ruszeniem pamiętaj o upewnieniu się. Przyglądasz się w jedną i w drugą. Jeszcze ponad ja. Teraz mamy pierwszy raz. Dobra, teraz spróbuj ty to zrobić. Pamiętaj o tym, żeby motocykl trzymać dobrze nogami, ręce, żeby sobie rozluźnić. I pamiętaj, że to nie jest egzamin dzisiaj. Ty masz swoją drugą jazdę, także masz prawo popełniać jeszcze błędy. Tu to wypadki dziwny mieć. Tu zrobię. I tutaj zrobię. Drugą. Ósemki zrobione. Przechodzimy do kolejnego zadania. Teraz się będzie działo. Slalom szybki.
In audio.
W tym zadaniu będzie pomiar prędkości. Prędkość nie może być mniejsza niż 30, ale kursant o tym jeszcze nie wie. Na razie ćwiczymy tylko technikę. Tak na pierwszy raz nie jest źle, przynajmniej pachołki stoją, nie muszę ich poprawiać. Jak jedziemy, to tutaj sobie jedziesz po prostej, tutaj jedziesz tędy. Jak miniesz ten pachołek, to tu się składamy, wiesz, za nim w tą stronę. <clears throat> Drugi sobie omijamy tutaj. <clears throat> I teraz w tym miejscu już wychodzi na taką prostą drogę. Czyli tu już dajemy gazu, dobra? A patrzymy się daleko do przodu. No, gazu.
Pachołek stoi, ale dotknięcie pachołka to już przerywa egzamin. Na razie nawet nie stresuję kursanta słowem egzamin. Teraz sobie uruchomimy radary, ale to będzie tylko dla zabawy. Zobaczymy, jaka jest prędkość teraz i zobaczymy, jaka prędkość będzie kiedyś po dłuższych treningach. To nie były wszystkie zadania na placu, tylko kilka zaledwie. Na początek wystarczy. Ale pamiętajcie, życie to nie plac, więc jedziemy potrenować na mieście. Dojechaliśmy. Troszkę gorąco jest, ale w lecie ma być gorąco. Często kursanci pytają mnie, jak ja sobie radzę w takie upały, że jeżdżę w kurtce. Po prostu tutaj kwestia nastawienia głowy. Ja na przykład sobie myślę o morsowaniu, jak to było w zimie.